<laughs> Ja kiedyś byłam menadżerem <laughs> i zostałam team coachem, ale nie dla swojego zespołu. Natomiast doświadczenia pierwsze, które miałam, to były rzeczywiście doświadczenia, które były wewnątrz jeszcze pracy korporacyjnej. I czy ja byłam wtedy team coachem? Myślę, że nie. Myślę, że wtedy jeszcze mocno intuicyjnie, ale czerpałam dużo z różnych dziedzin wiedzy, ale pewnie jakieś tam metody team coachingowe stosowałam, natomiast myślę, że nie byłam team coachem i myślę, że menadżer nie do końca będzie team coachem, ponieważ nie jest w stanie stanąć z boku i popatrzeć obiektywnie na swoich ludzi i na siebie w tym całym systemie. Bo to, co jest ważne, że w procesie team coachingowym pracujemy z całym systemem, z ludźmi i z ich przełożonym szefem, który zazwyczaj w strukturze to tak wygląda, chociaż w nowych organizacjach czy w bardziej światłych organizacjach to się zmienia. I to, co jest na pewno cenne i co warto robić, to warto uczyć się tych umiejętności facylitacji, umiejętności team coachingowych, umiejętności związanych z mediacjami, czy jak gdyby czerpać z mediacji, z pracy z konfliktami, ponieważ to są takie rzeczy, które w codziennym życiu się przydadzą. Tych umiejętności warto się nauczyć. Natomiast proces team coachingowy, proces, który wchodzi głębiej, który angażuje również tego menadżera, warto powierzyć osobom, które są spoza tego systemu, spoza tego zespołu. Zdecydowanie tak. Ale uczyć się umiejętności, pewnie. Jeśli jest możliwość pewnej bycia obiektywną osobą, jeśli jest możliwość tego, żebym na przykład coraz częściej w organizacjach, w działach HR są osoby, które de facto nie są na przykład HR biznes partnerami, tylko są osobami, które są jak gdyby ze swoją funkcją neutralne w stosunku do różnych działów, do różnych miejsc w organizacji. To wtedy jest duże prawdopodobieństwo, a nawet duże sukcesy z tym związane, kiedy takie osoby prowadzą pewien proces, który się dzieje dla zespołu, albo w jakiś sposób facylitują, albo są czynnie aktywne w tworzenie pewnych właśnie spotkań warsztatowych, a nawet czasami spotkań zarządu czy zespołów zarządzających, bo wprowadzają pewne postawy, a co za tym idzie pewne techniki, które pozwalają w inny sposób, bardziej sensowny, w bardziej praktyczny sposób mierzyć się z pewnymi rzeczami, którymi warto się zmierzyć. Wtedy tak, ale dla własnego zespołu, to dla zdrowia psychicznego własnego i własnych ludzi chyba bym <laughs> dała trochę odpocząć i niech zajmie się tym ktoś, kto nie ma emocji w tym, co się dzieje, nie ma swojego osobistego zaangażowania, jeśli chodzi o cele biznesowe w tym, co się dzieje, bo trudno zachować obiektywność, obiektywizm. Mhm.
Lubi i chce, to dlaczego nie? <laughs> Z jednej strony bycie coachem indywidualnym to jest coś, co no, z jakiegoś powodu człowiek wybiera, że wykonuje ten zawód, więc jest jak gdyby pierwsza dobra przesłanka. Widzę siebie, lubię pracować z ludźmi. A to jest ważne, to jest podstawą do tego, żeby wykonywać pracę team coachingową. Ale są też z tym związane pewne wyzwania, bo pomimo tego, że na poziomie szkolenia, mam na myśli profesjonalne szkolenia coachingowe, jest dużo umiejętności, dużo, dużo narzędzi, które są przydatne przy takiej pracy. Jest dużo pracy z własną postawą, z tym, kim jestem, kiedy jestem w relacji z drugą osobą. To te umiejętności, pewne rzeczy można przenieść w prosty sposób do pracy team coachingowej. I to, co jest tą bazą bycia coachem, tworzenia relacji coachingowej, można w sposób taki dosyć prosty przenieść na pracę team coachingową. Ale są też wyzwania, ponieważ przy pracy w coachingu indywidualnym jest skupienie na jednej osobie i na tym, co ona wnosi, co ona tworzy, nad jej systemem, w którym funkcjonuje, nad tym, jak mówi też o innych, jak postrzega pewne rzeczy, z którymi przychodzi na coaching indywidualny. W team coachingu pracujemy z czymś, co się z amerykańska nazywa third entity, coś, co tworzy cały zespół. Czyli tu jest pokusa dla coacha indywidualnego skupiać się na jednostkach. A my pracujemy z szacunkiem, uszanowaniem dla każdej z tych jednostek, które tworzą zespół. Pracujemy z tym, co zespół tworzy jako całość. Z tym, co jest ich jak gdyby osobnym bytem, szanując każdą z tych osób, funkcje, które mają, zadania, które mają, charaktery, które mają, poczucie humoru, które mają, podejście do obowiązków, które mają, z całą prawdą, którą każda z tych osób wnosi, ale naszym celem jest praca z tym, co tworzy ten zespół i co sprzyja temu zespołowi w tym konkretnym momencie i co będzie budowało ten zespół od dzisiaj na przyszłość.